Szczególne miejsce wśród świątyń ziemi gorlickiej zajmuje kościół parafialny pod wezwaniem Jana Chrzciciela w Kobylance. W tym znanym szeroko w Polsce sanktuarium Pana Jezusa Ukrzyżowanego od roku 1930 posługę kapłańską pełnią księża misjonarze saletyni. Niezwykle ciekawą jest historia powstania w XVII wieku tego sanktuarium. Otóż ówczesny właściciel Kobylanki, hrabia Jan Wielopolski, w latach 1680-1681 posłował do Rzymu i został przyjęty na audiencji przez papieża Innocentego XI. Otrzymał wtedy od niego obraz Jezusa Ukrzyżowanego, kopię watykańskiego obrazu namalowanego na płótnie w początkach XVII wieku przez nieznanego artystę. Co ciekawe, obraz ten był poświęcony przez papieża Urbana VIII. Jako szczególny dar od jego świętobliwości hrabia Wielopolski umieścił otrzymany obraz w dworskiej kaplicy w Kobylance. 7 grudnia roku 1682 podczas odprawionego nabożeństwa obraz zaczął promieniować cudownym blaskiem. Ponoć zdarzało się to już wcześniej, ale wydarzenie z tego dnia przekonało Jana Wielopolskiego, że obraz należy udostępnić wiernym. W Zielone Świątki roku 1682 bardzo uroczyście przeniesiono obraz do drewnianego kościoła parafialnego. Przed cudowne oblicze Chrystusa Ukrzyżowanego zaczęli ściągać coraz liczniejsi pielgrzymi, wypraszając łaskę powrotu do zdrowia, nawrócenia czy modląc się w wielu innych intencjach. W 1728 roku biskup krakowski Konstanty Szaniawski po wielu świadectwach łask doznawanych za przyczyną Chrystusa Kobylańskiego ogłosił obraz jako słynący łaskami. W latach 1720-1750 prowadzona była budowa nowego, murowanego kościoła parafialnego w Kobylance, którego fundatorem był Jan Wielopolski, wnuk posła do Rzymu. Konsekracji nowego kościoła dokonał 11 października 1750 roku biskup Michał Kunicki, sufragan krakowski. Kościół w Kobylance to świątynia późnobarokowa, jednonawowa, wzniesiona z cegły i kamienia. We wnętrzu kościoła można podziwiać polichromię z 1869 roku, sprowadzony z Włoch ołtarz główny z czarnego marmuru, wieczną lampkę z XVIII wieku, barokową wykonaną z czarnego marmuru chrzcielnicę w kształcie kielicha, cztery drewniane ołtarze boczne, drewnianą ambonę z rokokowymi ornamentami oraz XVIII-wieczną monstrancję. Piękny przykład kunsztu Gdańskiej Szkoły Złotniczej. Uwadze dobrego obserwatora nie umknie fakt, iż wszystkie rzeźby w kościele zwrócone są w stronę ołtarza głównego, jakby nieprzerwanie oddawały cześć Chrystusowi w cudownym obrazie.
Sam ołtarz główny przypomina Kalwarię. Po bokach rokokowego drewnianego tabernakulum usytuowanego poniżej cudownego obrazu stoją rzeźby Matki Boskiej Bolesnej i świętego Jana Apostoła. Na ścianach świątyni można dostrzec nagrobki i epitafia z XVIII i XIX wieku, m.in. z rodzin wielopolskich i mniszków. Wnętrze kościoła swój dzisiejszy dobry stan zawdzięcza gruntownemu remontowi przeprowadzonemu w latach 90. XX wieku. Od zewnątrz kościół otaczają pochodzące z lat 1750-1777 mury, w które wbudowano dzwonnicę, stację Drogi Krzyżowej, kaplicę Matki Bożej Bolesnej i konfesjonały. Mury te otaczały ówczesny cmentarz kościelny. Rok 2007 to rok szczególny dla kultu Chrystusa Kobylańskiego. W roku tym przypadała 325. rocznica przeniesienia cudownego obrazu z kaplicy dworskiej do kościoła parafialnego. Jak przez ponad 3 wieki ciągnęli wierni do sanktuarium Pana Jezusa Ukrzyżowanego w Kobylance, tak i w roku jubileuszu prawdziwe tłumy pielgrzymowały do łaskami słynącego obrazu.